Zaczynamy drugi dzień. E, chłopaki jeszcze się gdzieś tam kąpią, ogarniają. Ja już wszedłem, jest koło godziny ósmej. E, no i co, lecę sobie coś tam pozwiedzać, pewnie pójdę coś zjeść. Raczej jakiś Lidl, albo może jakiś Carrefour, albo nie wiem, cokolwiek, jakiś taki spożywczy. E, może jakaś kawa. E, no i pójdę zobaczyć też nad morze na pewno. E, później pierwszy nasz kierunek, e, do którego będziemy zmierzać, to e, właśnie ta Bazylika Notre Dame. Ona jest e, w ogóle chyba najwyżej położonym punktem, tak na dobrą sprawę, e, tutaj w samej Marsylii. E, więc też na pewno będzie fajny widok na całą panoramę miasta. No i tam będziemy dalej e, myśleć, co dzisiaj <laughs> robić, czyli standardzik. Chodzę tu jeszcze jakąś godzinę. Naprawdę powiem wam, że jest przepięknie. E, tym bardziej, że e, tutaj właśnie te klify robią taki klimat, że szok. Jeszcze właśnie są to takie zejścia schodkami w dół, także już w ogóle kosmos. E, no i co? Lecę dalej, zobaczę, co uda mi się zwiedzić jeszcze, póki chłopaki się nie zbiorą, ale e, teraz chyba za szybko to im nie idzie, bo minęła już godzina. Okay, so uh, what do you do for a living here?
I'm going. I'm working in hospital in X-ray at l'Hôpital de la Timone.
Okay. Okay.
It's the most bigger employer of this country.
Okay.
I'm during. I'm working during night.
Okay.
Voilà, in emergency. That's
Yeah. And uh, if you will have to say, like, what's the biggest problem here, like in Marseille?
poor people.
For people.
Yeah, the situation of work is hard.
Okay. So it's like no, like really little work here, right?
But uh,
Like no, no vacancy.
yes, they are working in black, to say, black working, to say.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
So many people are keeping the money of, of France and they work in black to have money more, to say.
Okay. Okay. Yeah. Yeah.
But it's normal, they have no money. It's normal they are working like this, no?
Okay. And how about the police? Like they are doing something with it?
No, they are so occupied because in Marseille there is much drug, to say.
Oh, yeah. Yeah.
There is a big, big Marché, comment on dit?
Like the, mo- the mm, yeah, yeah, yeah.
A big market to sell drug. And they win so much money. Only to see people who want to sh- have a shit, five hundred euro by day.
Okay. Yeah. Oh god.
To see the people and say, come on, come on, we are going to s- sell you shit.
Yeah, yeah, yeah.
four hundred, away, four hundred euro by day.
Oh.
And after that, it's more.
Yeah.
But people, uh, la police keep the people, these people tranquille.
Yeah. Like alone, like they are not, they do not.
Yes, they know there are no money, tu vois, et, et to have the tranquility, he leave it like this.
Yeah. Okay, but w- we we smelled like you know like a lot of marijuana and something like this, and
And they don't say nothing.
okay, so it's like common thing, and they almost legalized, you know, like they they are not doing anything with it.
No. No, they don't want to regularize.
Okay.
I don't understand why.
Yeah.
But if they regularize, they cannot regularize.
Yeah.
Because people who sell it. Voilà, c'est un gros problème à Marseille. Parce qu'il y a beaucoup, tu sais.
Okay. So there are a lot of shops here, like
Because everyone wants to be on the top of this pyramid, tu sais.
yeah.
And they, there are so many clans, tu sais.
Okay, so so
Beaucoup de clans à Marseille.
so they are killing themselves?
Il y a beaucoup. Je crois que this year there is thirty-five deaths about that.
Oh my god. Oh my god.
It's over there, tu sais, dans les quartiers, on appelle, they call that les quartiers nord.
Uh-huh.
It's over there.
Okay.
And here people uh, buy it because this area, they are much rich people and they, they buy it.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. They are searching for some uh, some fun and yeah, yeah.
Yes, some uh, shit, some cocaine, some, tu vois, voilà.
Yeah, yeah. Okay, thank you so much.
Now, you're welcome. Bye bye.
No i właśnie poznałem tutaj takiego miłego pana, także zaraz będziemy jechać Vespą. No właśnie na Notre Dame. Tam właśnie ten pan mieszka. Także mega fajnie się udało. No i co? I ciśniemy. Zobaczymy. Moja pierwsza, w sumie chyba pierwsza, bo druga <laughs> przejażdżka skuterem. No, chyba tak.
Tu sais?
No, będziemy cisnąć tak właśnie. Nie no? No, już po, przejazd, po przejażdżce złapałem w ogóle chłopaków w takim momencie, że kurwa dosłownie przyjechałem pod e, tą katedrę Notre Dame.
Właśnie. No to jest bardzo, bardzo śmieszne, bo jaki tutaj zbieg okoliczności był.
Tak.
Dosłownie wchodzimy, gdzie się jakby nie zgrywaliśmy w ogóle kompletnie w czasie, nie mówiliśmy, ej, będziemy tutaj o tej i o tej.
<laughs>
Wchodzimy po schodach, patrzymy, a Piotrek leci sobie na skuterze w ogóle, nie?
A ja macham.
To było rozwalone i idę, no idealne wyczucie czasowe, co do sekundy w ogóle, nie?
No, nie no, mocne, mocne.
Co do sekundy.
No, mocne, mocne, ale zajebiście było, dużo miasta zobaczyłem, także mega spoko.
Dojechaliśmy do Parku Narodowego, właśnie tutaj wchodzimy. Możecie zauważyć, tu są już takie skały, idziemy gdzieś pod górkę, totalnie w sumie znowu na spontanie. Stary, jest kozak straszny.
No, totalnie nie ma co opisywać, bo...
Nie, to w ogóle cała droga jest tak zajebista, że chyba nie byłem w lepszych takich właśnie górzystych terenach niż teraz, nie?
Jedyny minus jaki to, to mi się paszki spociły mocno. No masakra, jest masakra, no. Żadna dziewczyna to by na kilometr do mnie nie podeszła teraz, nie?
<laughs>
O, jest odór dobry, no, nie powiem.
O Jezus. Nie, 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 nie. Doszliśmy do jakiegoś miasteczka. Jest taka chillera, że szok. Bardzo fajnie. E, co, szukamy czegoś chyba do jedzenia. Znaczy mi się nie chce jeść, ale to prajsik bardziej. Na pewno będziemy tam odbijać.
Nie wiem, stary, co No i właśnie przychodzą koło mnie marsjanki, marsjanki francuski.
No.
I mówi do mnie pani pardon, ja do niej sorry. Wiadomo, no wiadomo, no bo wiesz, stromo tej było.
No.
Przeszła obok i takiego, nie wiem jak to powiedzieć, żeby ładnie, żeby nie przeklinać na filmiku. No wydupiła się po prostu. <laughs> Takiego bażanta wywaliła, że nie gada, po prostu, że musiałem pójść dalej i się zacząć śmiać przed siebie, bo trochę głupio było. No ale tam jej rodzinka pomogła, więc na szczęście wszystko się dobrze skończyło i sama się śmiała z tego, no ale taka, taka śmieszna sytuacja.
Jesteśmy już po drugiej kąpieli, także w takiej, takim klimaciku, tylko że jesteśmy zjarani już. Nie mamy praktycznie wody, <laughs> nie mamy nic do jedzenia.
Pokaż moje plecy.
<laughs> No trochę, trochę widać na górze, no tym mniej na pewno niż ja, ja już koszulkę gdzieś tam zabezpieczenie biorę.
Są zjarane?
E, no i co, no i lecimy <laughs> dalej przed siebie, zobaczymy w ogóle, gdzie dojdziemy, bo generalnie no jest lipa. Straszna. Aktualizacja z trasy. Jesteśmy dalej w drodze.
W czarnej dupie. <laughs>
<laughs> Tam, bo już widać jakieś budynki gdzieś tam, tam, tam.
Piotrek mi mówi, że widzi jakiś budynek, już jest blisko.
<laughs>
To nie wiem, może nie wiem, czy w ogóle go zobaczycie z tego obiektywu, czy jest tak blisko. No.
No, także pewnie zejdzie nam jeszcze z godzinka jak nic. Czyli łącznie będzie koło ilu? sześciu, siedmiu godzin?
Generalnie robimy dzisiaj rekord kroków. Po całej trasie zobaczymy, ile kroków walniemy dzisiaj. O, aczkolwiek to jeszcze dzisiejsza trasa to nie będzie koniec naszych wyzwań, myślę, na dzisiejszy dzionek, nie?
Wyszliśmy, jesteśmy już w mieście. Kierujemy się, żeby tylko i wyłącznie coś zjeść i wypić, bo jest dramat. Dotarliśmy do sklepu, oczywiście dorwaliśmy sok, <laughs> chipsy, wodę. Kinder. Co to jest King? Nie.
Maxi King.
Maxi King. I oczywiście cytrynowe tartaletki jakieś takie. No i będziemy lecieć zaraz gdzieś coś napierdzielić pewnie, no.
Gdzieś. Teraz trzeba naładować baterię przede wszystkim.
Ta. Generalnie właśnie jesteśmy w... Jesteśmy właśnie w indyjskiej restauracji, generalnie w pierwszej <laughs> restauracji jakiejkolwiek teraz tutaj wylądowaliśmy. Yy, no jest tak się, masz tak pogniecioną tą bluzę, stary, że wyglądasz jak bezdomny.
Jednej z tańszej, że tak powiem. Co? No jak cały... No cały dzień była w plecaku, nie?
No, ale w każdym razie dostaliśmy właśnie tutaj taki, taki chlebek z sosami, zajebiście, właśnie darmowo. I też jak rozmawialiśmy z tym księdzem, to mówił, że mamy darmową wodę w każdym gdzieś tam posiłku. No i faktycznie tak jest, więc to jest mega fajne. A zaraz jeszcze dojdę na danie, to wam pokażę też, jak to wygląda. Ja finalnie wziąłem rybkę yy, z jakimś sosem, z mleczkiem kokosowym, a Patryk tikka masala. Także jesteśmy w kuchni indyjskiej, będziemy wcinać, mordo.
Przyszedł czas na podsumowanie <laughs> drugiego dnia. Także już początek był mega intensywny i naprawdę zajebisty. Właśnie cieszyłem się, że mogłem jakby właśnie przeprowadzić ten wywiad. Planowałem co prawda z większą ilością osób, ale tak na dobrą sprawę nawet nie mieliśmy kiedy, nie? Bo jakby po tym jak byłem rano, to byliśmy tylko na katedrze właśnie tym Notre Dame.
Katedra Notre Dame, tak.
No i później byliśmy w tym parku narodowym. No i w tym parku narodowym tak na, na dobrą sprawę byliśmy chyba do dziewiętnastej, więc jakby no nie było naprawdę kiedy. Tam w ogóle też zrobiliśmy dzisiaj czterdzieści cztery prawie tysiące kroków.
czterdzieści cztery tysiące kroków, no to jest chyba jakiś re-, rekord.
Wie, <laughs> no, jest grubo, jest grubo.
Jestem ciekawy, ile to jest jakby tak, wiesz, przeliczyć na kilometry, nie?
No.
No to może być naprawdę dużo, no.
Czekaj. Więc jakby, no dawaj dalej to, o.
Czy widać mnie? Nie widać. Dwa... Ach.
Więc jakby no pod tym, pod tym kątem mega fajnie, mega intensywnie. Później byliśmy właśnie coś szybko zjeść. No i tak na dobrą sprawę teraz nie jesteśmy tutaj. Mieliśmy szykować się na jakąś większą imprezkę, no ale chcąc nie chcąc, chcąc nie chcąc, dzisiaj po prostu <laughs> tak wyszło.
Czasowo też nie zdążyliśmy generalnie.
<laughs> Także tak to zostawimy na dzisiaj tyle.
No. My, my, myślę, że i tak to nie byłby dobry pomysł, bo może też wspomnimy to o tym, może też widać na tym filmiku naszą piękną opaleniznę.
Nie no, dramat, dramat.
Ta, tej u Piotrka może bardziej na twarzy widać. Ja tutaj, poka- ja tutaj pokażę generalnie.
No, ja cały jestem zjarany.
Nie wiem, czy odzwierciedla to.
<laughs>
Tak, ale tak, no tak, tak właśnie, tak się właśnie tutaj dzisiaj opaliliśmy z Piotrkiem, no ładnie.
Tak, bezchmurne niebo, my ciągle przy brzegu, jeszcze się kąpaliśmy się dwa razy. Między właśnie takimi skałami, pewnie też będziecie to widzieć. No i nie przemyśleliśmy oczywiście tego, nie wzięliśmy nic, żadnego kremu do opalania. <laughs> I to tak na dobrą sprawę pierwsze zjaranie w tym roku.
Generalnie, g- tak, tak, generalnie, że moja mama, którą serdecznie pozdrawiam, jeśli to będzie e, oglądać, <laughs> to że o mnie zadbała, tak, i mowa, mówiła mi, e, weź sobie, jak będzie ciepło, mówię, no dobra, tak, tak, no i koniec końców został tutaj w domu i już po fakcie się nim posmarowałem, który nie wiem, co mi da. Teraz to sobie balsam kupiliśmy, żeby, żeby nam schłodziło trochę, bo tak, no, aktualnie
Tak, kupiliśmy sobie balsam, bo jest dramat, dramat jest. Jutro planujemy je lecieć na wyspy.
tak, rejs statkiem sobie zrobić, tak, rejs statkiem.
Leć, no, rejs, tak. No i jak zostanie czasu, to w sumie może, może uda się dotrzeć w te rejony, w które nie dotarliśmy dzisiaj, na tym parku narodowym, ale <laughs> zobaczymy, jak się będziemy jutro czuli, bo to jest jakby wszystko od tego zależy, nie?
No tak.
No i zobaczymy też, na ile na tych wyspach nam zleci finalnie. Dostałem też kilka destynacji od właśnie tego Francuza, którego też pozdrawiam, chociaż na pewno nie będzie tego <laughs> oglądał. Ale gdyby jakiś, nie, gdyby jakimś cudem, tak.
A kto wie, a kto wie, świat, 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 świat jest mały, nie?
No, gdyby jakimś cudem, to jakby co, to pozdrawiam.
No. No.
No ja mam nadzieję, że też poznamy więcej ludzi jutro. Chociaż jakby ludzie tutaj są naprawdę mega mili, pomocni.
Sami, sami jakby zagadują, nie?
Tak, sami zagadują do nas, gdzieś tam dziękują z góry, że się na przykład przesunęliśmy.
Sami zagadują, no.
To jest dla mnie w ogóle coś nietypowego, bo w Polsce jakby ktoś mówi przepraszam, przychodzi jeszcze Za przeproszeniem, <laughs> że w ogóle blokowałeś drogę.
Tak, tak. Też mamy taką fajną mentalność, że jak przeszliśmy dzisiaj po tych y, górach w tym parku, jakby my nawet nie zaczynaliśmy jakiejś tam, no, ja nie mówię tu o jakiejś rozmowie, ale wszyscy nas podchodzili, bonjour z takim uśmiechem, nie?
Eee... Tak, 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 to było mega fajne jakby.
Wszy, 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 wszystko fajnie, nie?
Taka chillera totalna.
Jakby tak.
Zapytaliśmy się nawet właśnie, ile mamy jeszcze gdzieś tam do, do końca, jakby do, do drogi, do pierwszej restauracji, bo nie mieliśmy ani wody, nie mieliśmy jedzenia, nie mieliśmy nic, ale szliśmy do przodu.
No tak. I nam zostały i trzy, i, i trzy, i trzy, i trzy, i dwie, trzy, dwie, trzy godziny, bo spotkaliśmy turystów, którzy szli, jakby my szliśmy w, ta, w drugą stronę, a oni jakby szli w naszą stronę, w którą, z której my żeśmy przyszli, to oni szli w tą stronę, a my generalnie na odwrót, tak?
Tak, tak. Tak, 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 tak.
No i generalnie spytałeś, no nie wiem, no nie wiem, nie wiem, no ale generalnie się chcieliśmy spytać, no chcieliśmy się, spytaliśmy się tych turystów, no i powiedzieli nam, że około dwie trzy godziny, nie?
Ja nie wiem, czy oni doszli, stary, jak my tam szliśmy tyle czasu. No. Tak.
No to sobie też tak.
No jakoś tak zrobił, nawet szybciej chyba, w półtorej jakoś myślę.
Myślę, że szybciej, no tylko to też wiadomo, tam było, byli państwo y, na moje oko między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt lat, tak?
No.
Czy to trzeba było wziąć ich dwie trzy godziny na nasze, nie?
<laughs>
Czyli tak zaokrąglimy tutaj półtorej godzinki, tak jakoś chyba nam zajęło, nie?
Tak, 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 tak.
Półtorej godzinki myślę, nie?
No, półtorej godzinki. No mega fajnie, naprawdę zajebisty dzień, zajebisty dzień.
Tak.
Jeżeli będziecie tutaj właśnie w Marsylii, to mega polecamy właśnie ten park narodowy, bo jest przepiękny. Ale nie liczcie go na godzinę czy dwie, bo to naprawdę nie ma sensu, ale liczcie go na cały dzień, tak, bo tam jest tyle miejsca do chodzenia.
Cały dzień, cały dzień, dosłownie cały dzień, nie? A, a to my tak, żeśmy może jakąś jedną pięćdziesiąt, no może, jedną, może jedną pięćdziesiątą nie, ale tak no z, z, z jedną dwudziestą tego parku może przeszliśmy naprawdę i to, to jeśli by tam się chciało przejść całe, to myślę, że tak na cały tydzień trzeba byłoby tam pojechać, no, do samego parku oczywiście, nie?
No, tak, tak jakby możliwości było więcej. No, więc to jeszcze generalnie właśnie nie byliśmy w najbardziej takich turystycznych miejscach, w których gdzieś tam dużo ludzi yy, robi sobie gdzieś zdjęcia. Finalnie ile szliśmy? No z sześć i pół, siedem godzin jak nic nam zeszło, nie? Z jakimiś małymi przerwami, bo my nie robiliśmy dużych przerw nawet, jedynie na, na kąpiel.
Tak, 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 tak na oko, tak, to, to na kąpiel i to naprawdę w sumie raz weszliśmy tak do wody, to ile tam byliśmy, może z dwadzieścia minut?
W samej wodzie byliśmy siedem minut, bo nagrywałem film.
Tak, a, a sz, no, z czego nagrywałeś film i samo wchodzenie tam, bo tam nie byliśmy w ten, nie mieliśmy żadnych butów, tak, jak to w Chorwacji tam są kamieniste te plaże, nie mieliśmy żadnych butów, więc też te wchodzenie do wody nie było takie, jak się wchodzi <laughs> do, u nas do Dębowej na przykład, no nie było jeżowców, no.
Tak, tak. Ale nie było jeżowców, nie było jeżowców. <laughs> Także dzisiaj bezpiecznie w miarę.
No. Tak. Potem za drugim razem jak już weszliśmy, to było tylko na strzał, mówimy, dobra, idziemy się tylko ochłodzić, raz, dwa, weszli, weszliśmy się, ochłodziliśmy dosłownie.
<laughs> Ta, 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 ta. I w ogóle to była najlepsza miejscówka, bo była, jest taka chillera.
Piękna, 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 pięk, piękna miejscówka akurat była fajna, lazurowe wybrzeże takie było.
No. Woda przeźroczysta, naprawdę zajebiście.
No tak, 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 naprawdę. A widoki przednie naprawdę trzeba to samemu zobaczyć, bo myślę, że wiadomo, na, na filmiki i, i, i filmiki i zdjęcia wiadomo, fajnie tam będę pokazywać, ale trzeba zobaczyć osobiście i to zobaczyć i przeżyć, nie?
Żadna kamera tego nie odda. Nie, ta. No, doświadczyć, wiesz, emocje, no tak, dokładnie.
Dokładnie, dokładnie, no.
No, więc jak będziecie tutaj, to tak jak mówimy, Park Narodowy. Jutro zobaczymy te wyspy, czy w ogóle warto. Zobaczmy też jakie wyspy, bo generalnie tych wysp wydaje mi się, że jest kilka. Dwie takie najbliższe tutaj Marsylii są tak naprawdę zaraz obok. No i jakby ten ziomek mi polecał te wyspy, ale polecał mi też inną. Także jeszcze gdzieś tam przekminimy co, jak, którą faktycznie wybierzemy, no ale to tak jak mówię jutro na spokojnie, jak już wstaniemy, bo nawet nie wiemy, o której wstaniemy. <laughs>
No ale myślę, że wiesz, dzisiaj jakoś w sumie też nie będziemy chyba, chociaż,
Nie, no myślę, że zobaczymy, zobaczymy jak sytuacja się rozwinie.
no.
To nigdy nie mów nigdy, nie? <laughs>
I ty tutaj robisz ten, reklamę Coca-Coli, jak Cristiano Ronaldo.
Tak? Tak? To, to pamiętam.
No to, <laughs> to.
E, to, e, na hasło Price piętnaście macie piętnaście procent zniżki. <laughs>